Dobra, dzisiaj zajmiemy się podstawową sylwetką, jaką jest sylwetka w leżeniu tyłem. Tak więc przybliżmy może sam fakt, czemu warto robić sylwetki. Michał, jak sądzisz?
No czemu?
Skupmy się na temacie. Michał, jak myślisz, czemu warto robić sylwetki?
Sylwetki poprawiają stabilizację ciała, wzmacniają doskonale nasz, nasze lędźwie, nasz brzuch, y, cały core.
Czyli jest to taki trening stabilizacyjny dzisiejszy, można powiedzieć krótko.
No, dokładnie.
No tak więc zacznijmy robić sylwetki. Działajmy. Naszą naukę sylwetki w leżeniu tyłem zaczniemy od prostego triku, czyli nauczymy się, jak dociskać odcinek lędźwiowy do ziemi. Musimy ugiąć sobie nóżki, kąt dziewięćdziesiąt stopni między tułowiem a udami, między podudziem a udem dziewięćdziesiąt stopni. Paluchy obciągnięte, pamiętamy, a nie powyginani. Ręce ładnie tutaj wzdłuż tułowia. Do ziemi przylega tylko odcinek lędźwiowy, odcinek piersiowy kręgosłupa jest oderwany od ziemi, zaokrąglenie, uczucie, jakbyśmy chcieli zwijać się pod siebie. Proszę, pierwsza sylweteczka. Ćwiczymy. Jeszcze tylko nogi. O właśnie. Dawaj nogi. Dobra, drugie ćwiczonko. Leżymy sobie tyłem. I teraz naszym zadaniem jest dociśnięcie odcinka lędźwiowego w momencie, gdy nasze nogi leżą na ziemi. Michał się zagarbia, ręce przenosi nad uda i utrzymujemy taką pozycję. Ćwiczenie numer dwa. Włącz. O właśnie. Dobra, rozpędzamy się. Ćwiczenie numer trzy. Ręce dalej nad udami. Zaokrąglamy w odcinku piersiowym i unosimy lekko stopy. Pamiętamy, dziesięć centymetrów nad ziemią max. Zatrzymujemy taką pozycję. Odcinek lędźwiowy wciśnięty, całe ciało spięte. Nogi do góry. Czyli ćwiczenie numer cztery, czyli nasza docelowa sylwetka. Ręce wędrują w górę. Hop. Tak jak wcześniej, unosimy lekko nogi, zaokrąglamy odcinek piersiowy kręgosłupa, odcinek lędźwiowy wbity z całej siły w ziemię. Lekko rotujemy miednicę i uzyskujemy ładne zaokrąglenie, które mocno angażuje brzuch i jest podstawą w ćwiczeniach gimnastycznych. Gratuluję. Dobra, kawa na ławę, czyli podsumowanie naszych dzisiejszych sylwetek. Najczęstsze błędy. Brak dociśnięcia odcinka lędźwiowego, załamanie w biodrach, brak kontroli nad swoim ciałem, czyli nieobciąganie choćby palców. I co najważniejsze w naszej ostatniej sylwetce, ręce mają być przedłużeniem naszego ciała, czyli mają być skierowane w górę, a nie w przód. Jest to częsty błąd, na pewno zauważalny i jeśli go poprawicie, czujecie natychmiast różnicę w wykonywanych sylwetkach. Michał, chcesz coś jeszcze powiedzieć?
No, tak myślałem. <laughs> Tak więc do zobaczenia.